Cześć, witamy Was ponownie z kanału Full Stove. Dzisiaj luty, ferie. Jesteśmy na Przełęczy Knurowskiej. Jak widzicie, mamy piękną pogodę. Jak widać, tam piękne Tatry. Właściciel ośrodka, w którym jestem zlokalizowany, zabrał mnie na wycieczkę. Zbyszek uatrakcyjnia nam pobyt w jego ośrodku. Zbyszek, powiedz coś do kamery, będziesz w telewizji. <laughs>
To jest zajebiście.
No, yy, wziął mnie na przyjażdżkę, no i nie omieszkałem tego yy, nagrać i zaraz wam pokażę, co tu się dzieje na tym sprzęcie. Pięknie. No masz tu zabawy trochę, jak spadnie śnieg.
O, o śnieżaniu.
<laughs> No. <laughs> Dobre. To było dobre. O, dziękuję.
Nie ma za co.